Siema miśki, tutaj po raz kolejny Maverick. Gramy znowu w Dead Rising trójka, tym razem kolejna część. Mamy, co my w tej chwili mamy zrobić? Explore while Rhonda's busy. Czyli mamy po prostu porozglądać się naokoło, kiedy Rhonda jest zajęta i odpierdala jakieś widzimisię swoje. Zobaczymy, co jest tutaj na górze. Mam nadzieję, że gra będzie dobrze chodziła, bo kurde, jakoś tak jak patrzę w tą stronę, to tak ponad czterdzieści F P S ów, a tak to sześćdziesiąt. Dobra, co my tutaj mamy? Nie lubię piątki. W ogóle, tak jak pokażę wam tutaj, mamy wszystkie moje, y, które już zdobyłem do tej pory w poprzedniej grze, przepisy powiedzmy na nasze bronie, dosyć fajne bronie. Mam nadzieję, że wam się będą podobać. Zobaczymy, może potem coś stworzę, jeśli dam radę. Dobra, weźmy sobie orange juice'a tutaj. Snacka, idziemy rozpierdalać, kurwa, zombiaków. Jej, kurwa. Co tutaj jest? Wrench, nie. Motor oil. W ogóle możecie czasami sobie... O, ten chyba będzie Jack in the Box. Dobra. Co zrobimy to? Toy Robot. I weźmiemy tego. Chyba to będzie można... Tak, to jest Jack in the Box. Toy Robot i jakieś pudełko. To jest Jack in the Box. Tak jak wcześniej <laughs> mówiłem, Jacek w pudełku. Nie wiem, dlaczego ja tak to nazwałem. No w sumie dlatego, że jest to napisane Jack, czyli Jacek, nie? Dobra, jak otworzyć to? Nie wiem. Oprócz tego możemy podejść do tego. Jak naci-, dobrze mówię? Chyba. Jak naciśniecie F, powinno... A nie, bo ona coś jeszcze robi. Później będzie można złączyć te dwa samochody, a właściwie ten... Jak to się nazywało? Walec i ten taki dziwny samochodzik. Dobra, coś mamy tutaj, wszystko. Weźmiemy tego Jack in the Box i weźmiemy go, włączymy zaraz. Ktoś do mnie dzwoni. A, Investigate the Motel. To są jakieś takie dodatkowe misje. Dobrze, że mamy dzień, mało zombiaków. Przeważnie to tu miliony zombie są w ogóle. Ale teraz mamy mało. Powiem wam, że chyba będę musiał trochę, kurwa, grafikę zmniejszyć, jak, jak będę napierdalał tutaj wszystkich. Zobaczymy. Może, może nie trzeba będzie, może trzeba będzie. Kto to w ogóle strzela? Nie wiem. Dobra, chodźmy, chodźmy. Musimy dużo zombiaków dorwać tutaj. Postawić to gówno, tylko nie wiem dokładnie, jak to się stawia. Spierdala, dziwko. Zobaczymy, to chyba prawym przyciskiem myszy. O, odkręcaj. Dobra, jest, jest, spierdalam. To jest właśnie takie pudełeczko, które ma w sobie robocika z jakimiś takimi, nie wiem co to jest, rączkami. Ale będzie ok. Mogę to połączyć? Nie mogę. I on, kochany mój, rozpierdala mi zombiaków. Oprócz tego ja mogę sobie rozpierdalać zombiaków. O kurwa, zapomniałem, że na końcu będzie wybuchał. Pierdalaj, dziadu.
Dobra, siekniemy kilku. Ej, killstreak mi się zjebał, bo ktoś mnie uderzył. Czyli jak, jak was jebną, to znaczy, że yy, killstreak was się ten. Dobra, wiecie co? Weźmiemy rurką. Dawaj. Yeah! <laughs> O kurwa. Dobra. Pierdalamy stąd. Idziemy. Weźmiemy walec. Wiecie co? Może będę mógł w stanie połączyć. Jak to się łączyło? Powinno być F i niby powinno się łączyć te dwie rzeczy, ale się jednak nie łączy. Nie wiem dlaczego. A, może dlatego, że dopiero Ronda musi to zrobić, inaczej nie, nie da rady. Dobra, investigate the hotel. Gdzie jest ten durny hotel, który mam zinvestigatować? Tutaj, czyli w lewo i po prawej stronie. Okej. Spierdalaj, dziadu. I co? Weźmiemy tą baterię, bo chyba jak weźmie się tą baterię, można ją połączyć z czymś. Spierdalaj. Czekajcie, z czym to ta bateria była? Zaraz sobie zobaczymy. Bateria, bateria. Dum, dum, dum. Broadsword. Laptop, R P G, Skype. Jak macie na przykład coś takiego tutaj, to znaczy, że to jest jeszcze zablokowane i nie znaleźliście tego po prostu. Macie tutaj odblokowane bucket i meat cleaver przykładowo, nie? Gdzie ta była ta bateria? Nie wiem dokładnie. Cake, propane, maszeta. Strasznie dużo tego i strasznie ciężko to znaleźć. Sledgehammer. Wiem chyba, z czym ta bateria. Dobra, wiecie co? Zobaczymy, czy da się teraz. Nie da się teraz. Nie szkodzi. Baterię zostawimy na później. Co za muza. A mówiłem, że jak w czasach, kurwa, jakiejś tam rycerzy. Taka gra. Teraz, kurwa, wiedziałem, że poszedłem nie w tą stronę. Spierdalaj. Lecimy. Ej! Patrzcie, i nie przejdę tędy, nie? Spierdalaj, dziwko. O, wskocz na to, nie da rady. Tędy nie przejdę, jebać ich. Dawaj, szmato tam. A, jest nawet ten. Dobra, może być ten. Co ja wezmę? Wezmę się trochę odleczę. Mamy tutaj katanę. Dobra, katana jest fajna. Nie na pół. Dawaj, kurwa, szmato. Główka poszła. Yeah. O, kurwa, wiedziałem, że coś nie tak będzie. O, pięknie, pięknie. Normalnie lubię takie rzeźnie. Nie wiem jak wy. Zajebałem go. Dobra, wiecie co? Katanę można połączyć ze Skyte'em i powstanie coś takiego. Grim Reaper. Bardzo fajna broń.
Dawaj, kurwa. Można powiedzieć, że jesteście śmiercią, bo śmierć nosi podobno takie... Ko-, taką kosę w ogóle. To jest taki ruch i jeszcze mamy taki ruch. Trzy. Jeb, jeb. Chodź tu, pizdo. Ła, kurwa, zasłonili mi aż. Pięknie, tylko po co ja tak siekam? Strasznie ich dużo, trzeba ich trochę wybić. Ej! Czekaj, oh my god, tam pierdolisz. Ileż jebnąłem? czterdziestu sześciu. Patrzcie, kurwa, jak zajebiście. Trzeba zmienić broń. Na tą, na tą, dawaj. Ho, ho, ho. Ho, ho. Dobra. Spierdalamy stąd, biegniemy w tą stronę. Weźmiemy tego. Co tu jest? O kurwa, wszyscy będą chcieli pewnie do tego wejść. Jak alarm działa. Chujowo! O ty szmato, kurwa. Pierdalaj. Na pół, na pół. Dziwka szmata jebana. Dobra, wiecie co? Pierdolniemy sobie coś do jedzenia może. Jak tylko znajdę. Tutaj jest, okej. Batonik z czekoladą. Czy co? Czy można coś... Nie, nie można kombinować na razie z tym. Coffee table. Tu ma broń. Dobra, to się przyda. To się przydaje zawsze do rozpierdalania jakichś wybuchowych rzeczy. Lecimy, lecimy. Wow, nie wiedziałem, że można tutaj włazić na górę. Że wezmę Grim Reapera. O, muszę kogoś uratować. Tak? To jest ratu-, ratunek? Chujnia trochę. Spierdalaj! Dobra, lecimy, lecimy ratować tego typa. dwadzieścia trzy metry. Get off me! Nie ma tutaj nikogo, stary, sam byś ich kurwa zajebał, a nie, że ja mam ci pomagać.
You came along at the right time.
Dobra, pokażę wam to. M M A Gloves. Wiecie co? Zamienimy to z tym i chyba będzie można to połączyć tak. Shocking Touch. To, to jest takie, no trochę chujowe, nie jest takie najlepsze, ale, ale może być. Tym razicie prądem po prostu typów. A jeszcze bić? Bić? Nie. A. Tylko kopiemy. Więc jak macie na przykład coś do zrobienia, żeby zabić zombiaków tylko prądem, to możecie takim właśnie. Mamy co prawda... O kurwa, ty dziwko. Chodź tu, kurwa. O, ha, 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 ha. Pierdolone kurwy. Chodź tu, kurwa.
Pięknie. Bardzo szybko się kosi tych, tych zombiaków. Masakrycznie szybko. Dobra, mało tego zostało. Dawaj alta, dawaj alta. Razy dwa. Pięknie, tysiąc, kurwa, tysiaka. W ogóle, gdzie jest ten nasz pasek? Jest tutaj. Jeszcze trochę i będę miał ten. No, gin. A, cały czas po dwieście czterdzieści, zajebiście. Teraz by się przydało wpis do zombiaków, wiecie? O kurwa, i zjebałem. No, a, chuj ci w dupę. Lecimy, lecimy tam, kurwa, bo... No, gin szmato. Pierdalaj. Dobra, nasza. Co tutaj jest? To przez to możemy przeskoczyć, na szczęście to jest zero problemu. Idziemy, idziemy, idziemy. Nasz Green Reaper trochę jest zjebany.
Shit! Dry nozzles when I need 'em most.
Dobra, tam pani jest u góry. Trzeba iść na górę. Jezus Maria, aż mi się kręci w głowie. Dobra, weźmy tego pola. No. Wskakuj. Co, nie mogę wskoczyć z tym? Nie, nie mogę, bo dwuręczna broń.
Cool painting, but you do know there's a zombie outbreak going on, right?
Tak, cool painting, kurwa, nic tutaj nie ma na ścianie. <laughs>
Get a clue and mind your own business. Don't mess with me, okay? This is serious shit.
Okay, whatever. But looks like you're out of paint, so why don't you just get somewhere safe and finish it later?
There won't be a later if I don't get this done. Wait, wait, who are you with, huh? Are you a snitch?
Masakra, jakie rozpierdolone miasto.
What? No, I'm not a snitch. What are you talking?
Co napierdoli, kurwa, tam.
It's not for me, it's...
Dobra, talk to Anna.
Illegals? Wait, you mean this sign means there's a safe place nearby? Safe from zombies?
Don't call me an illegal.
O, dzień dobry.
That's why I have to finish, but my cannons are dried to shit. I need three more to get this done.
You mean spray paint?
Nie, żebym ją dźga, dźgał tym, tą kosą całą.
That's cool. Sure, I'll try to get you three.
Po cyckach. Dobra, talk to Anna, już to zrobiłem. Spray paint found. O kurwa, mać, to będzie długo trwało. Działa to w ogóle nie działa. Ja mam jakieś miejsce? Mam miejsca w pizdu. Pierdalaj. O. Dawaj, kurwa. <laughs> To jest mega idiotyczna broń. A, mówiłem, że mega idiotyczna.
A, od razu wyrzuciłem, kurwa. Dawaj! Jebana szmata. Dobra, bierzemy, lecimy po spray painta osiemdziesiąt metrów. Jakiś shop tutaj jest. Co, co? Zaraz cię uleczę. O właśnie, zmienimy sobie jakiś fryz na inny. O kurwa.
What the hell is this?
Mustasze jakieś inne? Nie, to były chyba te same nawet. Okularki dojebiemy. Nie, to są mustasze. A, teraz wyglądam jak Freddie Mercury.
Oh, Christ.
Dobra, nasza. Gdzie kurwa? Spierdalaj. Kto tam dzwoni znowu? Wiecie co, wszystkiego nie dacie i tak rady nawet zrobić tych, tych misji, więc nie macie co próbować wszystkich. Garden jakiś New Psycho Mission. Ciekawe, co to jest za misja. Dobra, wiecie co, sześćdziesiąt metrów do tego dwieście. No to pierdolę dwieście, idę po sześćdziesiąt. A może będę mógł? Nie, nie będę mógł. Oczywiście zostawię to tutaj. Bo potem będzie można mieszać te motocykle. Wybuchowe te, jak to się nazywa? Spierdalaj, kurwa. A chuja tam się zrobiło. Ja myślałem, że te wybuchną, a tutaj dupa. Podnieś to. Zjedz to. O kurwa. Czy ja się zatruję? Nie. Dobra, zas... Tak, wiedziałem. O Jezu. To było jakieś zepsute troszkę. Znowu katana. Zajebiście. Wiecie co? Weźmiemy Grim Reapera. Patrzcie na to. Weźmiemy jednego zombiaka. Przerobimy go na Grim Reapera. Chodź tutaj. Masz, kurwa. <laughs> Zajebiście, masakra, zajebiście. Dobra, bierzemy to, bo to i tak się przyda później. Skończymy naszego Grim Reapera. No! O ty kurwa. Szmato jebana. Dawaj kurwa, gdzie mi tutaj do wuja? Ty kurwa, szmaciarzu jebany. Ło! Ua, rozjebałem. Czemu on nie wziął tego altem? Nie wiem. Dobra. A teraz tylko dwa razy, widzicie? No, chodź tu. Boom. Boom. Yeah. No, chodź, chodź. Punktów zawsze mogę nabić. O, zjebałem. Chodź tutaj. Szmaciarz jebany. Dobra, wiecie co? Chyba wszystkich broni nie zużyję, przynajmniej amunicji. Postaram się nie zużyć. Tam za mną zombiaki idą na sto procent. Chodź tu, kurwa, szmato. Zdychaj. Jebane kurwy. O, co to mam za dyski? To chuja, to nie można tym zabijać nawet. Spierdalaj z tym dyskiem. O kurwa, ale masakra, ja pierdolę.
Leżeć, kurwa. Idź tam. trzydzieści metrów. Gdzie to kurwa ja naokoło idę? Dobra, idź, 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 idź. Pierdol dyski. Bierz to. dwa by cztery. Idź! Jezus Maria. Gdzie te trzydzieści metrów było? czterdzieści siedem? Ja naokoło idę zamiast... Co to kurwa? Raining Zombies to chuja pana? Rękę podniosłem, zajebiście. O Jezu, super, weźcie.
I might have fixed that T V up by now.
O Jezu, rozjebałem tego. Kolejną broń. Dawaj jakąś broń. Kusza, patrzcie na kuszę. Gdzie kurwa do wuja? Ten kurwa tańczy reggae. Wiecie co, kuszę można z czymś było połączyć. Ale zobaczymy. O! Tego można połączyć z czym? Meat cleaverem? Chyba z meat cleaverem, wiecie? Zaraz zobaczymy. Z czym ja to... No co ty kurwa? Ej. Jazda totalna. Naciskam i... To połączymy z tym, tak. Będzie zajebiste. That will do, motherfucker, that will do. O, nic nie widzę przez ciebie. Zombiaki się palą. Zrobiłem jatkę tutaj w sklepie. Dobra, weźmy to. Wypierdolimy przez okno. Dobra. Pokażę wam nową broń, jaką mam. Jest, kurwa. Nie wiem, z jakiej paki te meat cleavery się połączyły w taki sposób z tymi. W ogóle z jednej stworzyłem dwa, ale chuj z tym. Dobra, weźmy jakiegoś szmaciarza. O kurwa, nie widziałem tego jeszcze. Masakra, razy trzy, chodź tutaj. Level dwadzieścia pięć, thank god, nareszcie. Strasznie ciężko level teraz idzie, powiem wam. Czy co, weźmiemy tego, chodź tutaj. O kurwa. Jak w Matrixie. Wiecie co, chyba nie dam rady, kurwa, zrobić tej misji <laughs> dzisiaj, bo, bo zamiast kurwa robić misję, to zapierdalam wszystkich zombiaków. Wiem, pójdę tutaj ten, do babki i chyba na tym zakończę, na rozpierdol, na rozpierdolu kurwa dzisiaj ten, ale jeszcze zabiję dwóch szmaciarzy. Leżeć kurwa. Leżeć. Ty też. Za tych się dużo punktów dostaje. Dobra. Zrobiliśmy swoje. Brakuje nam czegoś? Nie. Chodź tutaj. Szmaciarze jebani. Nie lubię policji, a zombiak policja to jest dwa razy gorzej.
Jak wam się moja nowa fryzura podoba? Dobra, pogadamy z babką i na dzisiaj zakończymy odcinek. Chciałem wam podziękować za łapy w górę i za oglądanie i w ogóle za suby. Subujcie cały czas i naprawdę dzięki wielkie.